R T L siedem. Siódmy zmysł.
Fascynujący serial kryminalny. W każdym odcinku oglądamy sprawy, które wydarzyły się naprawdę. W pierwszej jego części pokazana jest praca policji tropiącej przestępców. Część druga koncentruje się na procesach sądowych i przedstawia walkę obrońców z prokuratorami. Prawo i bezprawie. We wtorek o dwudziestej drugiej trzydzieści. Robert McCall jest prywatnym detektywem. Dystyngowany, elegancki dżentelmen. Specjalizuje się w niezwykle skomplikowanych sprawach. Jego zimna krew i angielski humor pomagają mu bezbłędnie rozwiązywać nawet najtrudniejsze zagadki kryminalne. McCall. We wtorek i czwartek o dwudziestej trzeciej dwadzieścia.